Mieściły się w tym słoiku. Następnie dodajemy koper, wystarczą dwie niewielkie albo większe nawet gałązki. No i możemy go również rozdrobnić na kilka mniejszych kawałków, aby dodać intensywności naszej zalewie. Możemy go też gdzieś tam powciskać pomiędzy ogórki. Następnie wrzucamy chrzan, wystarczy niewielka laska pocięta na kilka mniejszych kawałków, również po to, aby nasza zalewa była bardziej intensywna, a przez to ogórki pyszniejsze. Kolejna sprawa to czosnek. Dodajemy trzy duże. No, my naprawdę mamy bardzo duże główki czosnku. Jeśli masz mniejsze, dodaj nawet 4.